Hej, witam wszystkich. Kolejny odcinek serii Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Hmm, dawno nie grałem. E, to już z górki nam poleci. Teraz... Hmm.
Just read in the Daily Prophet that Gringotts, the Wizard Bank, has been broken into.
Coś mieliśmy tutaj zrobić.
I wonder who'd do that.
A iść na trzecie piętro do chyba do Rona. Ale się dobrze orientuję. I tutaj mamy taki moment, gdzie możemy sobie pozwiedzać Hogwart.
The goblins at Gringotts have claimed that Hello, Harry.
Wszyscy uczniowie są, możemy z nimi pogadać, oczywiście wpadając na nich.
You really do have a lightning bolt scar on your forehead.
Fasolki nie ma. I podnajdywać różne komnaty. Tu już nie ma tego lustra. To jest dziwne. Tutaj do tych drzwi nie da się wejść. Czasami z nich ktoś wychodzi. Nic. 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 I nic. No jak widzicie, nic tu do oglądania nie ma, więc trzeba śpieszyć. Mamy chyba tu znaleźć ile? Dwie karty? Czy jedną? A nie wiem. O! <gasps> Fred i George! Ta, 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 ta. O, tu mamy ten dzbanki. No. Jest. Kolejny dzbanek. No, tu już ładnie wyleciała. Tu też już nie ma tego lustra, jak widzicie. Wszystko się tu pozmieniało. Tutaj też się nie da wejść. O. Hop. trzysta pięćdziesiąt fasolek. No. To raczej już nam tych fasoli nie zabraknie. Hmm. Kolejne dzbanki. O, a tu widzimy, że nie było nawet fasolki. Oszukali nas. O. Jak się pojawia Fred i George, to znaczy, że gdzieś tu jest karta. Znaczy oni nam dadzą tą kartę. A gdzie jest Fred i George? A no zaraz wam pokażę, gdzie są. Oczywiście zaraz po tym. Tu mamy taki sekret.
Alohomora. I co to będzie? Fasolki. A tu jak się zbliżymy do ogniska, to co się stanie? No. Ta, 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 ta.
Hey, Harry, have you collected twenty-five beans?
No pewnie, że mam. Hmm. George? Nie, Fred.
Talk to Fred. He's the one. Thanks, Harry. <laughs> We really needed these.
A do czego?
For a little joke we're playing on Slytherin. Here's a wizard card for you. You've earned it. Come on, George. We've got work to do.
Ło, to ten, yy... Bertie Bott. Ty co fasolki wymyślił chyba. Z tego co pamiętam. Zaraz się przekonamy. Je, Bertie Bott. Dobrze mówię. Więc wychodzimy. I zmierzamy w jakimś kierunku jeszcze nieznanym. Tak dziwnie stoi, nie? Alohomora! O. Jakieś schody? No już widziałem. Wy chyba też. Jezus! Chodź tu, chodź, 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 chodź. Jeszcze, nie, dwóch jeszcze. Jeszcze dwóch jest. Jeszcze jeden. Jest tam. I szybko zakręcamy. No, o, jest. Wszystko. A w kuferku? Ech. W sumie to wiecie, myślałem, że coś tu więcej będzie. Bo no nie zobaczyłem, ile tu kart trzeba zebrać. Jedną już mamy. A co będzie reszta? Trzeba, czekajcie. Zaraz do was wrócę i się przekonam. Dobra, cześć. Hej, witam was wszystkich, jestem już z powrotem. Mm. Najśmieszniejsze jest to, że przed chwilą baterie mi padły w klawiaturze. I musiałem sobie wymienić niestety. Trochę zajęło. Ale na szczęście pamiętam, co robiliśmy przed chwilą. Chyba. No tak, tutaj nie byliśmy.
Nie no, nie byli, nie, nie byliśmy, no. I tak, tutaj jest biblioteka. I mamy tu pierwszy sekret. Dziwna to, może to nie jest biblioteka. <laughs> Jakieś eliksiry czy coś. No, dziwna biblioteka w każdym bądź razie. I tutaj mamy drugi sekret. No. I Dragonto. Nie. Alohomora. No i elegancko. I teraz wracamy na górę. Hit. Tu, tu, tu. I teraz w spokoju już możemy iść. Mm. O Jezus. Może pogadamy z nimi.
Do I know you?
E, ty jesteś lizgonem.
Watch out for the venomous tentaculus in the greenhouse. I hear they're dangerous.
Teraz mi to mówisz. W tą stronę? Nie. W drugą. Możemy w, po-, w spokoju iść do yy, Rona. Na tym trzecim piętrze. Gdzie jest to trzecie piętro?
The third floor is up these stairs.
Aha.
At least it was yesterday.
Będzie wysoko chyba. O, e, nie aż tak. O, te wspaniałe schody. Tutaj będą, o. <gasps> Snape. Ja. Co on tam robi?
Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor. He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back.
Coś go ugryzło.
Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor.
No, jakiś pies. Hej, Hermiona.
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
Oh my god. Lumos. Ech. No to może na tą okazję. To ja zatrzymam na chwilę. <laughs> Naprawdę przepraszam, że wam, z wami tak żegnam. Na sekundę tylko. Już zaraz wracam. Cześć. Jestem już. No i znowu spadł F P S. Yy, więc zaczynamy Lumos.
Today we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos Spell.
Ostatnie zaklęcie.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern.
No dobra.
Release the button when you're done.
Staramy się. No. Z osiemdziesiąt. O, dziewięćdziesiąt cztery. Lumos.
That was spot on, Mister Potter.
Elegancko.
Five points for Gryffindor. And again, Mister P- Potter, let's see what you can do.
Wow, wow, wow. O. Druga część już ładnie poszła. Tutaj o. Hol. Znaczy... Mm,
That was spot on, Mister Potter.
źle jest.
Ten points for Gryffindor.
Trzeba teraz się postarać mocno.
Go on, Mister Potter. Try again.
No, tutaj to powinno być osiemdziesiąt. Beń. O, dziewięćdziesiąt pięć. Tak mało?
An outstanding effort, Mister Potter. Fifteen points for Gryffindor. And again, Mister P- Potter, let's see what you can do.
No i chwila prawdy. Proszę. Jest! Haha! Elegancko.
The house with the most points at the end of the year wins the House Cup.
Pewnie, że Gryffindor.
Twenty points for G- Gryffindor.
No i teraz zapraszamy na wyzwanie. Lumos. Znajdź jedną ukrytą.
You may begin the Lumos challenge spell.
I nawet wiem, gdzie ona jest.
Follow me, Mister Potter.
Follow me. Follow me. O, gargulec.
Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button. You may practice on that g- g- gargoyle.
Gargul. Lumos.
That's quite bright, isn't it? Now, cross the chasm and collect your challenge stars.
Pewnie, że jasno.
I'll meet you at the end.
O, jaka miła muzyczka. Hyc. Hyc. I pierwsza gwiazdka. Hmm. O.
No tak. Ciągniemy teraz. Po szybko po naszą kartę. Dragainto, Dragainto. Tu będzie chyba gargulec. Nie. Aha. Tu jest to przejście. A zapytać się, jakie przejście? Ano na górne piętro. Ale to już wszystko w następnym odcinku. Żegnam się. Do usłyszenia. Cześć.